Valkyr miała być białą, skrzydlatą dziewicą, która miała cię unieść do nieba wojownika, ale okazało się, że to jednokierunkowa demoniczna podróż do piekła.
Valkyr had been meant to be a white-winged maiden that would lift you to a warrior's heaven, but it turned out to be a one-way demon ride to hell. The devil was in the drug. I knew. I had met him.
Diabeł był w narkotyku, wiedziałem, że go spotkałem, a teraz miałem ją zabić.
And now I was going to kill her.
Królowa podziemi, która próbowała unieść się trochę bliżej nieba za pieniądze z narkotyków.
The queen of the underworld who had tried to lift herself a bit closer to heaven with her drug money. No begging, no bribes.
Bez żebrania, bez łapówek, wiedziała lepiej.
She knew better.
Honor wśród zabójców.
Honor among killers. We were about to die.
Mieliśmy umrzeć. Oboje wiedzieliśmy, jak to się skończy.
Both of us knew how this would end, in pain and suffering.
W bólu i cierpieniu. Wszystko to dlatego, że twoja żona wtykała nos w sprawy, które nie były jej sprawą.
All this because your wife stuck her nose into things that were none of her business.
Gliniarze przyjeżdżali, żeby mnie zabrać.
Trucks were coming to take me away. The sirens were like a bad conscience I couldn't shake.
Syreny były jak wyrzuty sumienia, których nie mogłem się pozbyć.
It's ridiculous you've made it this far.
To śmieszne, że zaszłaś tak daleko.
You won't be alive when they get here.
Nie będziesz żył, kiedy tu dotrą. Cześć wszystkim, z tej strony wita Was DJ Rockandroll w ostatnim, finałowym już starciu z pierwszej odsłony Max Payne'a. No i powiem Wam, że dość grubo się ten ostateczny, finalny pojedynek zaczyna. Zobaczcie, że już na samym początku tutaj ginę. Czekajcie zaraz, bo tu chyba... A, w dupę, no. A tu jest ten, tu jest... Chyba szyby przeciwpancerne są tutaj. I po prostu... Ja myślałem, że tu jest, no, że tutaj nic nie ma tego. A tutaj chyba muszą być szyby pancerne. Bo jak tamtych próbuję tutaj ustrzelić, to zobaczcie. A teraz może ich rozwalę. O kurde! Ale to było zajebiste! Kurwa, no po prostu epickość w każdym calu.
Max Payne, this is futile.
<laughs> Ale ich wyjebało konkretnie, jak ich tutaj, jak do nich z granatnika strzeliłem, tak jak komendant na komendzie.
Waste of time. The deaths of your wife and daughter were necessary. Inevitable. It is done. You can already nothing you do will make it any better.
<laughs> A tymczasem tutaj się okazuje, że przeciwko sobie mamy także helikopter i myślę, że to jest dobry moment, by sobie tutaj zapisać grę. Na ten oto tutaj helikopter nasze strzały niestety nie zadziałają, z czego już nieraz miałem okazję się, o czym nieraz miałem już okazję się przekonać. Tam chyba w tej misji, co trzeba było, jakby to powiedzieć, no tam było jakieś tam tajne laboratorium. I nawet nie wiem, czy to nie była misja poprzednia. Nie wiem, czy pamiętacie tam w tej windzie, którejś co myśmy nią zjeżdżali, tego, co była poprowadzona na zewnątrz, szyb windy. No i wtedy właśnie też przelatywał śmigłowiec i do nas napierdalał, przez co nam rozwalił windę i musieliśmy skoczyć sobie na sąsiednią tuż obok, żeby się przemieścić pomiędzy piętrami.
You cannot survive.
Troszeczkę się tutaj rozgadałem i no i właśnie muszę to jeszcze całą sekwencję jeszcze raz tutaj powtarzać. Muszę cierpliwie tutaj czekać, aż ten tutaj helikopterek się wystrzela. Kurwa, no szybciej, no. Weź no strzelaj trochę szybciej, bo nie mam zamiaru spędzić tutaj całego życia, no. Dobra. Nareszcie. I teraz sobie tutaj... Nie zrobiłem tego niestety wcześniej, co mnie kosztowało,
Max Payne, you are fighting a You cannot survive.
no myślę, że dobre 3 minuty rozgrywki.
You will die. Fighting.
I tutaj znów epicko i no jeszcze przy okazji zebrałem painkillersy od jednego z poległych. I tutaj chciałem powiedzieć, że znów ich epicko rozjebałem z tego tutaj granatnika. Myślę, że znów byłoby dobrze sobie zapisać i dobra. Tutaj niestety nie przejdziemy, a nie, jednak... A to była taka pułapka tutaj.
Ale tutaj tą windą niestety też nie zjedziemy nigdzie. No bo jest tam czerwone to, no. A czerwone ten, no. Czerwona kontrolka, sami wiecie, że co oznacza, że nie można dalej, ten, że się nie można tam dostać. Dobra, tutaj na razie nie widzę żadnego przejścia. Windą nie zjedziemy. Czekajcie, może tu gdzieś jest jakieś ukryte przejście dalej. Chyba że... Dobra, czekajcie, może... A, już chyba wiem, chyba trzeba tam się w tym, no... W tym, o, tutaj pomieszczeniu z regałami i z książkami, może tutaj po tej drabinie jakoś tu się trzeba wspiąć. I może tam jest jakieś ukrytne, sekretne przejście dalej. Chyba że... A, już wiem, czekajcie, po tych tutaj sobie od razu tutaj zapiszę. Po tych tutaj, nie wiem jak to się nazywa, po tych tutaj balkonikach, po tych platformach takich, nawet nie wiem jak to nazwać w sumie. Więc tutaj dobrze postąpiłem, bardzo dobrze postąpiłem, że sobie wcześniej zapisałem grę.
You are up against an unbeatable force. You have already lost. You have lost.
Jeszcze ten, o, pomijając to, że mógłbym spaść,
Only death will set you free from your pain. Give up.
jeden nieopatrzny ruch i mógłbym spaść, to jeszcze krążył tam cały czas ten dobrze wam już znany helikopter. No i on nas mógł też, od niego mogliśmy zginąć. No a tutaj niestety troszeczkę za bardzo, zbyt śmiało sobie poszarżowałem i niestety skończyło się to no właśnie tak jak się skończyło. Myślałem, że może granatnik albo nie, dobra. Może nie granatnik, ale zwykłymi granatami. Tam im wrzucę parę granacików, zobaczymy. Chyba pudło. Dobra, teraz chyba z kolei znów, tylko że za blisko. Dobra, czekajcie. O, teraz jak a, w dupę. Myślałem, że go rozwalę. Ten, szybko go Nakryje ogniem, jak ten w trakcie, gdy przeładowywał. Kurwa no. Chyba mamy znów do czynienia z jakąś twardą sztuką, bo zobaczcie. Niby coś tam granatem obrywa, jednakże nic mu się większego nie dzieje. Dobra, nareszcie się go udało ustrzelić. Na razie czysto nie, niestety teraz już nieczysto. Znów przed nami same twarde sztuki, ale wygląda na to, że jedna się sama chyba wysadziła w powietrze. Tak jak to miało miejsce w którejś to chyba, nie pamiętam już misji, która to była misja, ale już raz takie coś mi się zdarzyło tutaj. Tutaj znów się spodziewałem tego i w ostatniej chwili wcisnąłem skoczyłem w bullet time sobie do tyłu, tak aby elegancko tutaj uniknąć mocnego ostrzału. Tutaj nie wejdziemy, więc jedyna możliwa ścieżka, chyba że czekajcie, bo tutaj, a już wiem, tutaj znów zaraz za rogiem, więc może im tam po granaciku rzucę. Dobra, jeszcze nie udało się, jeszcze raz. Wow, ale znów to było dobre. Znów to było mega epickie w moim wykonaniu. Wyjebało ich w powietrze konkretnie, można powiedzieć.
What do you mean he's unstoppable?
Dobra, na razie tutaj, no tu już
Equipped. You outnumber 20 to 1.
właśnie miałem nosa, żeby znów, żeby wyskoczyć tego sobie do przodu w bullet time. Tak jak Bogusław Linda, nie wiem czy wam tam wspominałem w filmie Sara. To było tam już mniej więcej pod koniec filmu. Tam jak tą całą Sarę tytułową porwali.
I jak tam wbił do tego, no, do tego budynku, gdzie oni ją tam przetrzymywali, to właśnie tam były sceny, jakich tam wszystkich rozpierdala w slow-mo. Właśnie ten, wyskakując tak jak Max Payne, a to zza winkla, a to ten, no, a to wbiegnąc naprzód. W sumie to ten, przy okazji chciałbym wam go tutaj serdecznie polecić. Naprawdę. Film jest naprawdę trzymający do ostatnich chwil w napięciu. Naprawdę gra aktorska na, można powiedzieć, na światowym poziomie. Wystąpiła tam sama plejada tego. Czekajcie, co my tu mamy? Bo tu coś, ale czekajcie, zanim to jeszcze sobie tutaj pozbieram tego. Pozbieram sobie znaleziska od poległych. No i dobra, i teraz zobaczymy, co my tam mamy. Jeszcze sobie tutaj przy okazji grę zapiszę przed tym. A, tu już był. Myślałem, że jakiś ten, znowu jakieś, no. Znowu jakiś dokument, jakiś list i znów jakaś tam przed nami komiksowa wstawka. A tutaj po prostu było ten otwarcie tajnego przejścia. No i tutaj właśnie na końcu tego przejścia to jest chyba ta babka, którą to mamy zlikwidować, ale znów wygląda na to, że nawet nie wygląda, że mamy do czynienia, tak jest, z twardą sztuką i to w dosłownym tego słowa znaczeniu i właśnie tutaj będziemy musieli ją powstrzymać przed ucieczką. Teraz zdaje się wskoczy do, tak jest, do tego helikoptera. No i będziemy musieli jakoś ją tutaj, musimy się tam jakoś przedostać. A wracając do, tam na drugą stronę dachu, za te tutaj, za ten cały tutaj maszt, no, antenowy.
No i wracając do filmu, to tam właśnie grały same największe ikony polskiego kina. Oprócz wspomnianego Lindy grał tam jeszcze Pazura, świętej pamięci Perepeczko, kto tam jeszcze? Burczyk chyba. No to z takich największych, które mi się tutaj... Nie wiem, czy jeszcze nie Lubaszenko. No w dupę. Chyba jednak coś... Coś mi się zdaje, że nie uda nam się tego ukończyć. Czekajcie, już chyba wiem, co tu trzeba zrobić. Trzeba po prostu... Aha. Po prostu trzeba te odciągi od... Tylko, że o właśnie, jak tutaj jeden rozwalimy, to tutaj zaraz zleci się tam ten, wybiegnie z tego tam pomieszczenia, gdzie wcześniej było czerwona kontrolka. Wybiegnie cała zgraja gangusów. No i tutaj, o widzicie?
We're out of here as soon as the wind dies down. Don't like the look of that.
Nie mówiłem. No i właśnie tutaj cała akcja polega na tym, żeby porozwalać te, podstrzeliwać te odciągi, tak żeby, jak zapewne się sami domyślacie, żeby ta cała antena straciła stateczność i tym samym runęła wprost na ten cały tutaj, no, na ten cały śmigłowiec z naszym celem, czyli tą całą babką, co ją mamy tutaj rozwalić.
Here as soon as the wind dies down.
Nie wiem po raz który to całą operację tutaj powtarzam, ale powiem wam, że trochę mnie to już zaczyna irytować, że wow, kurde, aż trzech naraz rozwaliłem z granatnika.
She's on board. We're out of here as soon as the wind dies down. That mast. Minute.
Żeby... Mam nadzieję, że teraz mi się to uda. Czekajcie, może... A, w dupę myślałem, że jak oni tutaj weszli przez te tutaj, przez ten tutaj, no. Czekajcie, tutaj może tymczasem, czekajcie, trafię, czy... W dupę, jebane pręty od tej kraty, no. Niestety będę musiał jakoś tutaj... Tutaj w ogóle jeszcze odlicza nam sekundy do odlotu. Tylko tamte... Czekajcie, tamte... A nie, tutaj są już odstrzelone, wcześniej były. Tam w którejś cutscence było, że ktoś je tam odstrzelił, te tutaj, no, te punkty kotwiczenia tych linek odciągających. O, w dupę, no i teraz... Czekajcie, może... A, myślałem, że to jeszcze runie, no. Chyba że... Czekajcie, może je... Może rozwali jednak... No, myślałem, że już... Że może rozwali klasycznie z broni palnej. Niestety, musimy raz jeszcze tą cutscenkę, znaczy nie cutscenkę, całą tą, chociaż być może, mam nadzieję, że nie cutscenkę też. Coś mi się zdaje, że wiecie co tu jeszcze trzeba zrobić? Oprócz tego, że trzeba te odstrzelić całe takie, że trzeba po prostu, jakby to powiedzieć, odstrzelić kawałek tego słupka od tego całego, od tej całej tutaj anteny. Oprócz tego, no i właśnie teraz wskutek tego odstrzelenia jednego ze słupków, to w efekcie oprócz tego, że maszt już wcześniej stracił stateczność, to jeszcze teraz on po prostu się złamie. I w ten oto sposób rozwali elegancko helikopter. I wygląda na to, że będzie to już zarazem teraz po tej całej akcji koniec gry.
A tu jeszcze nas ścigają gliny. No to jeszcze trochę potrwa to całe outro przed kredytami, zanim się pojawią kredytsy.
They were all dead. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger.
A tu co? A, kolejna ten.
And then it was all over. The storm seemed to lose its frenzy.
I wtedy wszystko się skończyło. Burza zdawała się tracić swój szał.
The ragged clouds gave way to the stars above.
Poszarpane chmury ustąpiły miejsca gwiazdom nad nami. Max T. Payne, tu zastępca Jim Provorta z nowojorskiej policji. Otrzymaliśmy budynek, otoczyliśmy budynek, rzuciliśmy broń życia, teraz z rękami za głową. Trochę bliżej nieba.
A bit closer to heaven.
Głosy policjantów były dalekie i stłumione. Moje duchy uwalniają mnie od nawiedzenia. W dole Nowy Jork błyszczał jak diamenty na czarnym aksamicie.
The cops' voices were distant and muted.
Dałeś nam niezłą przejażdżkę. Zabierz go to do centralnej kontroli.
My ghosts released me from their haunting. Down below, New York City glittered like diamonds on black velvet.
Jestem mężczyzną. Kto tam był? W tłumie, stojąc na uboczu.
You gave us one hell of a ride.
Nie skończy się, dopóki facet z naszywką tego nie powie.
Take him down to Central Booking.
Powiedziałby właściwe słowa.
You heard the man.
Wiedziałem, że tak zrobi.
Woden was there in the crowd, standing by the sideline.
Lepiej, żeby Wooden uśmiechnął się z zadowoleniem.
It wouldn't be over till the man with the badge would say so.
To był uśmiech zwycięzcy, który sprawił, że było nas dwóch.
He'd say the right words. I knew he would. He'd better. Woden grinned smugly. It was the grin of a winner. That made two of us.
I teraz chyba po tej tutaj sekwencji będą chyba... Teraz już będą kredyty lecieć. A ja tymczasem chciałbym Wam bardzo serdecznie podziękować za uwagę, za to, że byliście ze mną przez łącznie 25 odcinków i zarazem chciałbym Was też przy okazji tutaj zaprosić na kolejny let's play, który mam zamiar nakręcić. Chciałbym nakręcić mianowicie pierwszą odsłonę, następnie Just Cause'a. A kiedy to będzie? No niestety tego Wam nie powiem, gdyż oprócz swojej pasji, swojego hobby, czyli nagrywania na YouTubie, mam jeszcze pracę zawodową i inne tam różne rozterki, także niczego Wam na tę chwilę nie mogę tutaj obiecać. Także tymczasem trzymajcie się ciepło. Do następnej serii. Do zobaczenia. Cześć!